Okej, a więc dawno, dawno, dawno temu. <laughs> Co ja właśnie powiedziałem? Hej, witajcie, ja jestem na sobie w Minecraft na serwerze DerpMC w tryb Build N O Bed Warsy, dokładnie, gramy sobie w Bed Warsy. Tak jak widzicie, tutaj jesteśmy na Bed Wars 3. Zaczniemy odcinek i w ogóle zostawcie like, jeśli wam się podoba odcinek. I tak, o, idziemy już na arenkę. Wow! Okej, jesteśmy już na pierwszej arence. I co jest z lagami? Czemu są lagi? Come on. Minecraft, uspokój się. Czemu są te lagusy jedne? Come on. Misia, spokój, Jezu, wystraszyła się kosza na śmieci. Jezu, biedny pies. Okej. Co robimy? To mamy łóżko. Jesteśmy jakim kolorem? Jesteśmy szarzy. Szarzy, nie ma czarnej. Szarzy, szarzy. Weźmy sobie to. I za chwilę weźmy sobie jeszcze to, tylko za chwilkę dopiero, bo teraz jeszcze nie możemy. Już jest zła pogoda. Co ja właśnie powiedziałem? No come on, postaw tutaj to, o ładnie, to postaw teraz tutaj to. I patrzcie, myk, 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 siup, siup, siup. Pozdrawiamy osobę, która tak mówiła. Lub mówi, nie wiem, czy aktualnie tak mówi, myk, myk, siup, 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 siup. Więc powiedziałem, myk, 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 siup, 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 jestem po live'ie i mam język, pić mi się chce. Co ja wam mówię? Jest. Jestem zamulony psychicznie. No mnie idzie, nie, nigdy nie idzie z tej strony. A z tamtej? Nie, tam są diaksy, to tam nikogo nie widać. Okej, tu postawimy sobie to. Patrzcie, tu postawimy sobie to. Tu postawimy to, to, tu to, to. I tu to, to. No i tu nic nie postawimy. Ale tu weźmiemy sobie... Nie wiem, nie wiem. Myślę do tej skrzynki fajnej, to jest fajna skrzynka. I właśnie już mam kicham, już mogę sobie kichnąć, nie wiem, wciągnąć, zasmatkać. Ponieważ jestem przeziębiony i tak to wygląda, ej. Dzisiaj dziwnie zabudowałem łóżko, Jezu. Okej, ale tak lekko zabudowane. I idźmy sobie, nie wiem, na walkę. Nie wiem, idźmy sobie do kogoś. Do TNT. Jesteśmy, nie, jeszcze jedno złoto bym chciał. Jest. Jeszcze jedno TNT. Okej. Co ja właśnie kupiłem? Jezu, po co ja to kupiłem? Okej. Okej. Idziemy tam. Niszczymy różowych. Patrzcie. Patrzcie, jak ja to robię. Patrzcie, patrzcie, jak jestem mistrz. Mistrz Bed Wars na DerpMC. Wcale nie powiedziałem tego, tylko że był temat tytułu odcinka. Jak ja być tytuł odcinka. Mistrz Bed Wars na DerpMC. Wow, tyle jak ludzie łóżka tracą. Ja dojdę do różowych, oni już łóżka nie będą mieli, co jest? Ej, boję się trochę tego. Że ja dojdę, oni łóżka nie będą mieli.
Ej, co jest? Ej, nie przeklinaj różowy, ej, nieładnie. To tak na mnie przeklinasz? Gdzie on jest? Jest na wyspie. Ojoj. Pójdziemy tak na jego łóżeczko. I tutaj jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. Tutaj zrzućmy TNT. Wow, co jest? Dobrze, dobrze, postawiłem TNT. Ładnie, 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 ładnie. Come on, zniszcz mu to łóżko, zniszcz mu się mocno to łóżko. Jezu, ile ma to tego postawione. Ile ja bym potrzebował tego TNT, żeby mu to zniszczyć. Jezu. Ja z 8 TNT bym potrzebował. Chyba jednak jest lepiej zostać na swojej wyspie, to jest tak myślę. Chociaż już się narzuciłem, to będzie już teraz ciężko tak zostać po prostu. Więc chyba idźmy. I po prostu nawalajmy w niego. Myślę, że może uda się. Woo! Jej! Nie zniszczyłem go jeszcze. Ale potrzebny jestem, nam jest dużo, dużo więcej z tego TNT, żeby go zniszczyć. Bo tak to go nie zniszczymy za nic, za nic w świecie. I przy okazji może lepsze zbroje i miecze. Tylko, no tylko tak, wiesz, tak na wszelki wypadek. Żeby... A, jeszcze troszeczkę. Okej. Jeszcze jedno TNT bym wziął. Jeszcze z kilka TNT. O, come on, wyjdź stąd, wyjdź stąd, wyjdź stąd, wyjdź stąd. Gdzie ty jesteś? Wyjdź stąd. Wyjdź. Wyjdź, wyjdź! Wyjdź! Co ty tu robisz? Co ty tu robisz? Wyjdź, odejdź, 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 Pipi Landstrom, nie, jak miała ta Pipi tam z tej bajki, tej książki, czy nie, nie wiem co to było. Po co ja w ogóle coś takiego powiedziałem? To w ogóle nie miało sensu. Okej, różowych już nie ma. Ojej, kto ich zniszczył? Ja ich nie zniszczyłem. Ej, to ja żyję bez łóżka. Ojoj. Kto zniszczył różowych? Ej, kto zniszczył różowych? Tak muszę uważać. Ja nie mogę teraz zginąć. O nie, po co ja tu przyszłem? Po co ja tu przyszłem? Po co? <laughs> Okej, a więc jeśli ten odcinek wam się podobał, zostawcie lajka, suba i komentarz, bo fajnie będzie, jak będą komentarze i w ogóle. Więc zostaw suba, lajka i komentarz. No i jeśli film ci się spodobał, możesz napisać w komentarzu, co ci się w nim podobało, czemu ci się spodobał i jakie filmy chcecie, jakich filmów chcecie więcej. Do następnego, cześć! Wow!